Cześć, w tym filmie omówimy 10 najlepszych aktualnie zestawów pod inwestycje. I disclaimer, to nie jest porada inwestycyjna. I jeszcze jedna informacja, jeśli cokolwiek w czasie filmu wzbudzi Wasze podejrzenia czy zdziwienie, to być może pewną wskazówką będzie data publikacji tego filmu. Ale nie przedłużając, zaczynamy. Miejsce 10. Chewbacca. Z serii Star Wars, jak wiadomo już nie od dziś, mamy dużo pewniaków inwestycyjnych. Oczywiście nie każdy zestaw, tu też trzeba selektywnie podchodzić i tak jest i tym razem. Ten oto zestaw ma dużą szansę znacznie wzrosnąć po wyjściu z produkcji. Wiele osób go nie docenia, niektórzy się z niego śmieją, ale on jest naprawdę bardzo dobry i ma wielki potencjał. Tak więc wykorzystajcie to, że wiele osób go nie docenia. Katalogowo 1000 zł, ale może to być wasze najlepiej wydane 1000 zł w życiu. Miejsce dziewiąte, tarcza Kapitana Ameryki i tutaj ta przecena minus 30 to jest jakieś nieporozumienie, bo sama ta cena katalogowa już była wyśmienita, już była świetna i po prostu teraz to nic tylko brać, naprawdę nic tylko brać. Świetny zestaw, pełno różnych ciekawych elementów, różnorodnych. Kolejny niedoceniany zestaw, który prawdopodobnie zrobi niespodziankę niedowiarkom. Miejsce ósme, nieco nowszy zestaw i nieco mniejszy niż te poprzednie, przyjęcie urodzinowe Juliana. No myślę, że tu nie ma co nawet mówić, zestaw mówi sam za siebie. Miejsce siódme, Czarna Pantera i tutaj uważajcie, bo zestaw jest tak rozchwytywany i tak popularny, że jest chwilowo niedostępny, ale jeśli trochę poczekacie, to powinniście jeszcze móc go dorwać, a warto, zestaw jest wyśmienity i prawdopodobnie mocno urośnie po wyjściu z produkcji. Miejsce szóste, kalendarz adwentowy Lego Friends i tutaj kolejny zestaw świetny. Ostatnia szansa, śpieszcie się, minus 30%, pełno unikalnych elementów. Myślę, że to jest naprawdę inwestycyjny hit. Miejsce piąte, jaskinia Batmana w ramce. Świetny zestaw, naprawdę, i to nie jest tak, jakby mogło się wydawać na pierwszy rzut oka, że płacicie prawie 2000 za prawie 4000 czarnych klocków. Nie, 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 nie. Tu jak w przypadku Czarnej Pantery, tu jest świetny deal, tu jest świetna okazja, tu jest szerszy obraz, którego po prostu większość osób nie widzi. I tu jest wasza szansa. Miejsce czwarte, figurka Wolverina do zbudowania. I ten zestaw się otarł o podium, bo jest po prostu świetny. To jest po prostu poezja, to jest kwintesencja, to jest symfonia dla wszystkich zmysłów. I naprawdę kolejny zestaw z superbohaterów, bo po prostu ostatnio ta seria Marvel i DC wypluwają naprawdę bardzo dużo świetnych setów, które są warte każdych pieniędzy.
I mamy podium, miejsce trzecie, Koci Domek Gabi. Świetny zestaw, jeszcze w relatywnie taniej cenie, tani katalogowo, a być może można go dostać na jakichś promocjach jeszcze taniej. Dlatego naprawdę powinniście ten zestaw kupować no paletami, minimum 10-20 sztuk, to jest w ogóle, to jest zupełne minimum do szafy. I po prostu ten zestaw za 2-3 lata będzie Wam w stanie posłać dzieci na studia. Miejsce drugie i mamy, jest i on, jest i on. Jeśli macie przypadkowo wolne 2,5 tysiąca i nie wiecie, co z nimi zrobić, no to właśnie rozwiązałem wasz problem. Ten zestaw naprawdę świetny, świetny Hulkbuster o świetnych proporcjach. Te kształty, no coś wspaniałego i ten zestaw na pewno będzie drożał. I bezapelacyjne pierwsze miejsce, jest i król, a król jest tylko jeden. Ulubieniec wszystkich inwestorów w Lego już od wielu, wielu lat. A tutaj mamy przewidywaną prognozę na najbliższe lata. Jak mogą się zachowywać w tym czasie poszczególne klasy aktywów. Widzimy nieruchomości, widzimy bitcoina i widzimy naszego króla. Tak więc, no, z kryptowalutami wiadomo, ostrożnie, a nieruchomości, no, jeśli nieruchomości, to tylko domek na drzewie. Jeśli dotarłeś do tego momentu, czyli w sumie do końca filmu, to pewnie już się domyśliłeś, drogi widzu, że zostałeś trochę strollowany. Jest to odcinek na 1 kwietnia. Trzeba go traktować czysto humorystycznie. Nie jest to żadna porada inwestycyjna, a wręcz przeciwnie, powiedziałbym, że jest to wręcz antyporada i te zestawy to są wręcz zestawy, w które raczej należy nie inwestować, więc również ten odcinek uważam, że możecie mieć z niego taką wartość, że wiecie, w co nie inwestować. I to tyle. Dzięki, cześć!